Często pytacie się mnie, Mateusz, lepiej wybrać samochód elektryczny czy spalinowy? A skąd ja to kurde mam wiedzieć? Ja jestem Marek i dzisiaj mam dla Was porównanie dwóch hulajnóg. Mamy tu KuKirin G4 i KuKirin G2 Master. O nie najczęściej pytacie się na grupach, którą wybrać, więc zapraszam do materiału. Zacznijmy od budowy, no bo to jest tutaj najważniejsze, to jest największą różnicą i mamy tutaj dwa inne podejścia. G4 jest taką bardziej wyścigówką, tutaj mamy sztycę, która jest z takich jakby dwóch blach, a tu mamy sztycę w całości. Tą sztycę możemy też regulować, więc jak jesteście niżsi, możecie sobie ją opuścić do dołu i z tym nie ma problemów. Bo standardowo G4, jeżeli G2 Master jest wysunięty na maksa, to wtedy są one praktycznie równe. G4 ma delikatnie wyżej podest. Tutaj też różnica w oponach. Tu mamy opony szosowo-terenowe 10-calowe, które jak widzicie są węższe w porównaniu do G4, a tutaj mamy typowo szosówki, które są szerokie. No i na tej hulajnodze czujemy się podobnie jak na motocyklu. No i też odczucia z jazdy są takie, że ta kierownica ciężej się skręca, więc na niej możemy jeździć szybciej, wygodniej wtedy się na niej czujemy, ale jeżeli chodzi o taką uniwersalność, to G2 Master będzie wygodniejsza, bo na niej spokojnie możemy zjechać w teren, czy nawet w mieście nią jest łatwiej manewrować. Jak chcecie nastawić się na szybką jazdę, to wtedy wybieramy G4. Jak chcecie mieć hulajnogę bardziej uniwersalną, wtedy celujemy w G2 Master. Jeżeli chodzi o same różnice w osprzęcie, to G2 Master ma ekran, który możemy regulować, możemy ustawić sobie pod odpowiednim kątem. Dzięki temu, jak na przykład pada na niego światło, możemy go przestawić tak, żeby był lepiej czytelny. Tutaj z lewej strony mamy przycisk od włączania świateł, są kierunki i jest klakson, który jest głośny i wyraźny. Pod ekranem mamy haczyk, który służy do składania. Do składania przejdziemy za chwilę. Na niego możemy też zawiesić na przykład zakupy. A z prawej strony mamy przycisk do przełączania się pomiędzy trybem na dwa silniki lub na jeden. Tu jest włącznik, którym zmieniamy też tryby. Mamy trzy tryby jazdy, więc możemy przełączyć się na tryb single albo dual, plus dodatkowo możemy jeszcze zmienić tutaj te tryby, więc wtedy hulajnoga jeździ szybciej. Mamy tutaj kciukową manetkę gazu, która ma taką gumową powłokę, dzięki czemu palec nam się nie ześlizguje. A przechodząc do G4, tutaj mamy trochę inne podejście. Jak widzicie, ekran jest kolorowy, ale nie ma on tutaj możliwości regulacji, więc jak pada na niego prosto słońce, to nie jest tak dobrze czytelny jak w Masterze, ale za to mamy tutaj możliwość sterowania dotykowo. Możemy włączyć lub wyłączyć światła, tutaj zmieniamy tryby i tutaj jeszcze mamy możliwość zmiany, czy chcemy, aby wyświetlała nam się prędkość w milach lub w kilometrach, ale też możemy sterować tym ekranem tymi przyciskami, bo podczas jazdy jednak sterowanie dotykiem nie jest takie wygodne.
Tutaj jest trochę inna manetka, bo ona jest podobna do tego, co mamy w motorach. Możemy ją dodawać w ten sposób, ale też możemy naciskać kciukiem i dodawać sobie gazu. Przyciskiem włączamy lub wyłączamy światła, lub też przełączamy się pomiędzy trybami. No i tutaj w G4 mamy jeszcze stacyjkę, która jest umieszczona na boku. W G2 Master stacyjki nie ma w ogóle, więc jeżeli chodzi o zabezpieczenie, to warto by było dokupić na przykład U-Locka, żeby sobie po prostu tą hulajnogę w razie czego gdzieś tam zaczepiać, no i nikt, żeby Wam jej nie ukradł. Wracając jeszcze do G4, na stronie lewej mamy tutaj kierunkowskazy. No i w jednej i w drugiej hulajnodze te kierunkowskazy są wyraźne, raczej z tym nie powinno być problemów. Tutaj też jest klakson. On jest trochę cichszy od tego, co mamy w Masterze. W kwestii oświetlenia G2 Master ma lampkę tutaj na dole, która da się regulować, możemy ją ustawiać, ale no, jak chcemy jeździć w totalnej ciemności, to ja bym polecał jeszcze domontować lampkę na kierownicę, a w G4 mamy lampkę pod kierownicą, pod ekranem. No i ona, powiem Wam, że jest słabo widoczna w nocy, no to już na pewno zalecałbym dokupić tutaj dodatkową lampkę. Raczej ona tylko służy do tego, żebyśmy byli lepiej widoczni. Jeżeli chodzi ogólnie o oświetlenie, no to tak jak widzicie, Master ma jeszcze tutaj podświetlenie logo na boku, a G4 tak w zasadzie ma tylko tutaj jeszcze lampkę na tyle, więc pod względem oświetlenia Master ma tutaj przewagę. Podstawy są tutaj praktycznie równe, jeżeli chodzi o długość, szerokość. Na jednej i na drugiej mogę sobie wygodnie ustawić nogę z przodu. Mamy jeszcze też wygodne podnóżki. W G4 jest on trochę większy. Jeden i drugi ma taką gumową powłokę, dzięki czemu możemy się wygodnie rozstawić i nam noga nie zjeżdża, więc tutaj z tym nie ma żadnych problemów. Tylko tak jak mówiłem, podstawa w G4 jest delikatnie wyżej, chociaż no, ta różnica nie jest tutaj przesadnie duża. No, G4 ma trochę większe opony. Jedna i druga hulajnoga ma zawieszenie sprężynowo-olejowe, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Tylko tyle, że w Masterze jest one twardsze, w G4 jest one miększe. G4 bardziej tłumi nierówności, G2 Master pozwala nam się wybijać i bardziej w terenie sobie możemy na niej poskakać. Tutaj też jeżeli chodzi o błotniki, G2 Master ma taki błotnik dzielony, więc tutaj czasami może nam błoto na nas delikatnie chlapać, chociaż w G4 też te błoto tędy potrafi wyskakiwać, a też jest tutaj minus, że Nie mamy żadnego zabezpieczenia, więc błoto potrafi tutaj chlapać nam na cały ten amortyzator, więc to zalecam Wam czyścić, sprawdzać, żeby tutaj bardzo brudem nam nie zaszło. No i minus, że w G4 nie mamy w ogóle błotnika z przodu, za to w G2 Masterze on jest, czyli no tutaj wtedy ten amortyzator jest chroniony, no a w G4 podobnie jak z tyłu, też z przodu tutaj potrafi się nam nazbierać zanieczyszczeń. Warto też przyjrzeć się wadze tych hulajnóg. G2 Master dokładnie ma 33 kg, ta ma 37. No i tutaj w G4 minusem jest ogólnie jej ta budowa, jeżeli chodzi o przenoszenie. Do składania mamy tutaj blokadę jedną z przodu i z boku. Później składamy sztycę kierownicy. No i tu jest problem, bo do zaczepienia mamy taki kawałek sznurka, kawałek materiału, który musimy zaczepić za podstawę. No i później, żeby przenosić tą hulajnogę, no to musimy łapać za sztycę kierownicy, czyli za te dwie blachy. No i to jest nie dość, że ciężkie, no to po prostu nam się wbija w rękę. Jest to bardzo niewygodne. Jak chcecie ją wnosić nawet na jedno piętro w bloku, to jest ona naprawdę niewygodna. A w G2 Masterze mamy tutaj odkręcaną blokadę, z boku ściągamy ten dzyndzelek, wtedy sobie składamy wygodnie kierownicę. Haczyk, który, tak jak mówiłem, może nam też służyć jako haczyk na zakupy, blokujemy z tyłu, no i wtedy już możemy tą hulajnogę przenosić. Ona waży 33 kg, więc też jest lżejsza, to jest odczuwalne i jest zdecydowanie wygodniejsza do przenoszenia. A cecha wspólna tych hulajnóg to hamulce linkowe, tarczowe. No i nawet z większych prędkości bez problemu jesteśmy w stanie na nich wyhamować. No i jakbyście chcieli mieć coś lepszego, no to wtedy warto te hamulce wymienić na hamulce hydrauliczne, ale no tu już wtedy trzeba umieć trochę przy tym pogrzebać. Obie hulajnogi mają też certyfikat IP54, czyli odporność na lekkie zachlapania. Nie polecam jeździć na nich w mocnym deszczu. Jak gdzieś tam trochę ukropi, to na spokojnie nic się nie powinno stać, ale jak będziecie jeździć na deszczu, czy będziecie zabierać je na myjnię, żeby je umyć, no to jednak może się tutaj ta woda dostać do środka i elektronika wtedy padnie. Jeżeli chcecie je umyć, to po prostu wilgotna szmatka, no i trzeba je przetrzeć i tyle. Obie mają też udźwig do 120 kg, więc nawet osoby większe powinny tutaj bez problemu na nich sobie dać radę. Kolejna istotna różnica to silniki. W G2 Master mamy dwa silniki po 1000 W, a G4 ma jeden silnik na tyle o mocy znamionowej 2000 W. Więc jeżeli chodzi o moc, teoretycznie jest podobnie. Tylko tyle, że G2 Master ma napęd na przód i na tył, więc tak samo jak mamy samochody, które mają napęd na 4 koła, po prostu G2 Master w terenie radzi sobie lepiej. Co prawda G4 na takim szutrze, gdzie droga jest ubita, będzie stabilniejsza, będzie wygodniejsza, a dodatkowo G4 też jest szybsza, bo na G4 jesteśmy w stanie rozpędzić się do około 70 km na godzinę, a G2 Master No, maksymalnie udało mi się osiągnąć jakieś 63, tylko mówię tutaj o prędkościach licznikowych. No i zarówno jedna i druga trochę ma przekłamanie, czyli musimy odjąć jakieś 3 km w stosunku do tego, co sprawdzałem faktycznie z GPS-em. No, tak jak mówiłem już też na wstępie, G4 to jest typowa hulajnoga do szybkiej jazdy na prostej drodze, na terenach utwardzonych, a G2 Master jest hulajnogą bardziej uniwersalną, na niej możemy zjechać w teren, ale też spokojnie daje sobie radę na ulicy w ruchu miejskim. Jak porównywałem je obie, no to przyspieszenia mają one praktycznie takie same. G2 Master może delikatnie zbiera się szybciej. Tutaj przewaga G2 Mastera była widoczna na wzniesieniach, no bo jednak wtedy ten drugi silnik, który tutaj jest, no to dawał o sobie znać, no i trochę szybciej dzięki temu wjeżdżaliśmy, ale tak naprawdę jedna i druga jeżdżą praktycznie na tym samym poziomie. W kwestii baterii G2 Master ma 52V baterię o pojemności 20 Ah, a G4 60V również o pojemności 20 Ah. Jeżeli chodzi o zasięg, to jechałem na nich jednocześnie na zmianę z drugą osobą. No i udało nam się osiągnąć przy takiej prędkości 30-40 km na godzinę zasięg na G2 Masterze 40-45 km, a G4 miał jeszcze delikatny zapas, więc tutaj przyjmijmy, że 50 km byłbym w stanie zrobić. Więc no, G4 ma delikatny zapas mocy, ale praktycznie to też wypada bardzo podobnie. Tylko tutaj też trzeba zwrócić uwagę na sporo zależnych. Będziecie ważyć 60 kg, będziecie jeździć z prędkością 20-25 km na godzinę, to spokojnie będziecie w stanie zrobić i nawet 60, ponad 60 km. Tak, wiem, że na G4 są też osoby, które są w stanie zrobić 90 km, no ale to chyba nie są hulajnogi po to, żeby na nich jeździć 15 czy 20 km na godzinę, tylko do tego, żeby na nich ganiać. A jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, to tak jak wspominałem już na początku, G2 Master jest bardziej uniwersalna, nadaje się zarówno do miasta, w teren, radzi sobie też na nierównościach. Jak gdzieś wjedziemy do lasu, mamy tam trochę korzeni, spokojnie ona sobie daje radę. Ona jest twardsza, ale bardziej możemy się tutaj na tym zawieszeniu wybijać. G4 bardziej tłumi nierówności, przez te szosowe opony to jak mamy trochę więcej piasku, no to ono już się będzie kopać. Tutaj będzie niestabilnie, ona może też wpaść w te kolejny, na niej łatwiej się będzie wywrócić, ale na prostej drodze ona będzie stabilniejsza, da nam większą prędkość maksymalną, więc do szybkiej jazdy G4 będzie lepszym wyborem. No i teraz jeszcze pozostaje nam kwestia ceny. G2 Master jest trochę droższa, bo różnica pomiędzy nimi to jest około 500 zł, więc jeżeli chodzi o hulajnogę uniwersalną, polecałbym wybrać G2 Master. A jak chcecie hulajnogę do jazdy po prostej, na przykład do jazdy do pracy, i wiecie, że nie będziecie musieli jej nosić, G4 spokojnie będzie tańsza, będzie szybsza, będzie też wygodniejsza do jazdy, bo na niej będziemy się czuli stabilniej. Zachęcam też do dołączenia do grupy KuKirin Polska. Link również znajdziecie w opisie pod filmem. Tam dzielimy się wrażeniami z jazdy, swoimi przebiegami, czy jak macie jakieś problemy, śmiało tam możecie pisać. Jest spora grupa osób, która Wam zdecydowanie jest w stanie z tym pomóc. A też często pytacie się, czy pomiędzy tymi dwoma hulajnogami na przykład warto dołożyć do G3 Pro. No i tutaj to nie jest proste, bo G3 Pro już kosztuje względem tych hulajnóg ponad 1000 zł więcej. Tam mamy całą sztycę tak jak w G4. Na wysokość jest ona porównywalna do tych modeli. Tam mamy jeszcze szerszą tą podstawę, tylko właśnie tam mamy już hamulce hydrauliczne, tam zawieszenie jest zdecydowanie wygodniejsze od tych dwóch modeli. Widać, że tam jest poziom wyżej. Co prawda G3 Pro wagowo jest podobnie do G4, ale tam mamy wyjmowaną baterię, więc w porównaniu do tych, tam możemy sobie tą hulajnogę zostawić na przykład na parterze, ale wyciągamy baterię i spokojnie możemy ją zanieść nawet na czwarte piętro, podładować, wtedy znieść do hulajnogi i to jest zdecydowanie game changerem. Pod względem mocy G3 Pro będzie wypadała porównywalnie do tych sprzętów, no bo ona też jest cięższa, masywniejsza, ale na G3 Pro będziemy się czuli zdecydowanie pewniej w porównaniu do tych modeli, więc no, jak macie budżet, no to śmiało warto dołożyć do G3 Pro, ale jeżeli nie macie, to macie tutaj te dwa wybory. No i mam nadzieję, że już odpowiedziałem na Wasze wszystkie pytania. Teraz wiecie, który model wybrać. Dzięki za oglądanie. Widzimy się pewnie w kolejnym materiale. Cześć!